Do przygotowania dzisiejszego przepisu będziemy potrzebowali 4 łyżek skrobi ziemniaczanej, 3 łyżki cukru, ja mam akurat brązowy, ale może być jak najbardziej też biały, 4 jajek, pół łyżeczki proszku do pieczenia, jogurt grecki 400 gramów i czekolada gorzka. Będzie potrzebne około 1/3 takiego opakowania, no ale jak ktoś jest wielkim fanem czekolady, no to można więcej oczywiście. Pracę rozpoczynamy od oddzielenia białek od żółtek. Żółtka przelewamy do naczynia, w którym będziemy miksować, dosypujemy cukier i miksujemy wszystko do momentu, aż cukier się rozpuści. Następnie przez sitko przesiewamy mąkę ziemniaczaną i również miksujemy do momentu połączenia się składników. Gdy to się wydarzy, dodajemy jogurt grecki i ponownie miksujemy wszystko ze sobą. Przelewamy wszystko do osobnej miski, żeby zrobić miejsce w naczyniu miksującym na białka, które będziemy ubijać na sztywną masę. Gdy białka będą już wystarczająco sztywne, musimy wymieszać je razem z naszą masą z żółtek, mąki ziemniaczanej i jogurtu greckiego. Robimy to powoli, łyżka po łyżce, wykonując takie zagarniające od dołu ruchy. Białko doda naszemu ciastu puszystości, dlatego nie mieszajmy zbyt energicznie, żeby tych bąbelków powietrza nie poprzebijać. Róbmy to dokładnie. Będziemy z każdą łyżką widzieć, jak nasza masa jest coraz bardziej puszysta. To jest właśnie sekret tego ciasta. Ten oto krok, czyli mieszanie ze sobą białek z resztą masy. Na samym końcu dodajmy pokruszoną drobno czekoladę. Dzięki temu, że ciasto jest puszyste, ta czekolada nie opada od razu na dno. Teraz już możemy wylać całą masę do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Wkładamy do piekarnika 170 stopni na 45 minut lub troszkę dłużej. I po tym czasie dajmy trochę czas na ostygnięcie i możemy powoli zabierać się za dekorację. Tutaj użyłam cukru pudru. Kroimy i zaraz będzie wielka degustacja. Ciasto jest bardzo puszyste, jak taka gąbka. Tutaj na dole mamy większe kawałki czekolady.
To jest moje ulubione ciasto. Jest proste, szybkie i niesamowicie puszyste. Uwielbiam. Dziękuję Wam za dzisiaj.